Pierwsza pomoc dla niemowlęcia, czyli dziecka do pierwszego roku życia, różni się od pomocy udzielanej starszemu dziecku. Jednak w nagłej sytuacji, gdy dziecko jest nieprzytomne, nie należy tracić czasu na ustalanie jego faktycznego wieku. Nieprzytomne niemowlę ułóż na twardym podłożu, najlepiej na podłodze. Jeśli dziecko nie oddycha, chwyć za jego podbródek i czoło i odchyl mu głowę, by rozpocząć reanimację. Jeśli będziesz sam z nieprzytomnym dzieckiem, wezwij karetkę, zanim rozpoczniesz reanimację. Jednocześnie, na przemian ze sztucznym oddychaniem, rozpocznij masaż serca, postępując według schematu. Dwa wdmuchnięcia na piętnaście uciśnięć klatki piersiowej. Klatkę piersiową uciskaj nieco powyżej mostka, używając dwóch palców, wskazującego i serdecznego. Ręce powinny być wyprostowane, a siła nacisku powinna powodować przemieszczanie się mostka niemowlęcia półtora do dwóch i pół centymetra. Tempo ucisków powinno wynosić od osiemdziesięciu do stu na minutę. Masaż serca i sztuczne oddychanie prowadzi ciągle, aż oddech powróci, albo, gdy to nie nastąpi, aż do przyjazdu karetki pogotowia.